Celem islamu jest szerzenie tej wiary poprzez walkę, poprzez dżihad. W Koranie jest sto sześćdziesiąt...
Dżihad nie jest celem islamu.
To jest sto sześćdziesiąt, nie, to jest wprowadzenie islamu na całym świecie.
Ale to nie jest celem islamu. Dżihad nie jest celem islamu.
Jest sto sześćdziesiąt trzy wersety w Koranie mówiące o dżihadzie.
Mhm. A ile Koran ma wersetów?
A tak to nie wiem. Ale ich jest całkiem sporo, tak?
Ale to...
Jeżeli, jeżeli, jeżeli e, od małego studiuj Koran, to jest twoja święta księga.
No to... Od małego studiuj Biblia, to jest twoja święta księga.
Tak. No studiuje pan, no ale Biblia mówi o miłości i, i nie ma, nie ma, widzimy też, e, widzimy efekty, tak?
Oko za oko, ząb za ząb.
Pewnych... Ale to jest starotestamentowe, to jest Nowy Testament, tak? Chrystus przyszedł i on jest wzorem do naśladowania, więc są dwa inne wzory.
Mhm.
Mahomet był mordercą, zabił kilka, no sporo na przykład Żydów. Ponadto był pedofilem, ponieważ, ponieważ wziął sobie sześciolatkę za żonę. Cieszył się, że z nią współżyje po, po trzech latach. Więc patrzymy, kto jest wzorem, tak? W chrześcijaństwie Chrystus był wzorem do naśladowania, jest. No i Chrystus propagował, w ogóle był bezgrzeszny według chrześcijan, nie miał w sobie grzechu, tak? Tylko miłował bliźniego i nauczył zupełnie co innego. Z kolei Mahomet mówił o nienawiści, o tym, że trzeba no, propagować jego ideę, tak? Więc zupełnie dwa inne oblicza, jest dobro i zło. I co jest teraz twoim wzorem do naśladowania? I niestety wzorem do naśladowania dla, dla muzułmanów jest Mahomet.
Znaczy mi się tutaj ciśnie na usta e, część Biblii o tym, jak e, aby udowodnić swoją wiarę, zabij swojego syna. I tutaj też gdzieś e, lekko mi to nie styka z tym, co pani mówi. Co prawda była to próba, dokładnie.
Mówi pan o Abrahamie. E...
To też jest jak troszeczkę nawoływanie do czegoś, co nie do końca nam się mieści w dekalogu.
Znaczy Bóg nigdy nie wymagał od tego, żeby on zabił tego syna, ale pokazał mu, co jest dla niego ważniejsze. I to było, to jest też symbol Abrahama, to był symbol tego, co zrobił dla nas Bóg. Oddał swojego syna, który umarł za nasze grzechy i też go zabił dla nas. Więc to był y, po prostu, wydaje mi się, że Bóg chciał doświadczyć jednego człowieka, czy jest w stanie to samo dla niego zrobić. A, i też jest no, co innego, co, też no, świat nie jest czarny albo biały, trzeba podejmować różne decyzje i tutaj jest kłótnia pomiędzy prawem Bożym a prawem napisanym, tak?
Ludzkim. Mhm.